Siemanko widzowie, dzisiaj nagrywamy Minecrafta, jak trzeba zrobić, jak można przejść świat. Zaczynamy. Zbieramy drewno na crafting. Uczymy się robić rzeczy normalne. Kto nie umie jeszcze grać, to robimy taki, e, jak pokonamy smoka, to będą jeszcze inne części, bo będzie druga part, kiedy wejdziemy do Netheru. Na razie musimy zbierać drewno i robić tursy i poszukać kamienia. Tak? Ścięte? Robimy, przerabiamy. Crafting. I robimy patyki. Bardzo się opłaca robić pierwszy kamienny. Pierwszy trzeba zrobić drewniany ten i wykopać potem kamień i robić tursy. Teraz kopiemy kamień. Tu można zrobić z nich pieczy, różne itemy. Zobaczycie sobie. Za chwilę. Muszę wykopać trochę tego, żeby mieć na itemy. Może pierwszy zrobię kilof i może poszukam, bo to jest biom taki, e, tam gdzie można z, e, znaleźć żelazo. Tak. Wykopujemy i idziemy szukać może żelaza. Czy znajdziemy żelazo? O, tam jest żelazo. To jest żelazo jak coś. Jak ktoś nie wie, co to jest żelazo, to to jest żelazo. Można je przepalić w pieczyku, zaraz pokażę, jak to się robi. A to jest ruda węgla. To jest taki węgiel, to jest taki, można to, tym się przepala jedzonko i żelazo. Trzeba zrobić pieczyk i od razu będzie. Kopię, bo może mi się przydać na przepalanie żelaza. Za chwilę pokażę, jak się buduje domek, tylko pozbieramy sobie trochę itemów. No na następnej parcie pokażę, jak się buduje domek. Będzie jeszcze jeden part. Za chwilę. Może, może skończymy to robić domek. Nawet na razie takie podstawowe, ale może znaleźć trochę żelaza, bo mamy mało. <clears throat> Może jeszcze gdzieś będzie jakieś żelazo. Szukamy żelaza. Kurczaki, spadłem. O, a jak chwilę, nie wiem, czy to jest u góry, to to jest taki śnieżny biom. Zawsze kopię żelazo i tam może być bardzo dużo śniegu i może być taki zapadający śnieg i kozy mogą być, a trzeba ich, jak się ich zbije, to oni biją. Proszę uważać na kozy bardzo, bo one mogą zepchnąć, zabić. O, to jest koza.
Jeszcze dalej idziemy szukać. Na razie węgiel nie jest nam potrzebny. Nam jest żelazo potrzebne, prawda? Tak, i hop, so, tak. Jak sobie zwróciłem swoją nową piosenkę. Wbijaj się na mój kanał. Zrobiłem swoją piosenkę nową. Ale trochę odgapiłem od jakiegoś youtubera. Musi zgadnąć, napiszcie w komentarzach, o jakiego youtubera wziąłem tą piosenkę. Kto wie, to niech napisze tu w komentarzach. I Creeper, matko jedyna. Creeper wybuch. Trzeba uważać na te zielone stwory, bo to są creepery. One mogą wypłynąć w każdej sekundzie. Trzeba je zabić. Trzeba na łóżko, ale muszę sobie zrobić taki domek. No, bez i poczekam do rana. Taką małą jaskinkę gdzieś. Chodźmy sobie, zróbmy sobie taką małą jaskinkę przytulną. Sobie tam przypalę żelazo. Jest mam bardzo dużo żelaza. O, jeszcze tu mam trochę węgla, może sobie jeszcze przydać. Bo długo trzeba. To jest Minecraft za kasę, jak ktoś, jakby się ktoś pytał. Za niedługo mam wycieczkę szkolną. Ja mam jak coś siedem lat. Ja nazywam się Max. Dużo widzieliście moich filmików. Jestem, jestem fanem Wojan, bo Wojan to było moje pierwsze, kiedy chciałem zostać youtuberem, to było moje pierwsze wejrzenie na ten, bo chciałem zostać tym bardziej youtuberem. Nikt we mnie nie wierzył, tylko mama i tata wierzyli. Każdy wierzył we mnie, że zostanę youtuberem. E, I mi się udało. Udało się zrobić. Na razie mam siedem lat. Będę lepsze filmiki nagrywał e, od teraz. Bo teraz to robię takie podstawowe, bo chcę was nauczyć, jak grać w Minecrafta. Tyle jeszcze nie wystarczy na zbrojkę i na wszystkie turcy. Jeszcze z węgla można zrobić pochód. Proszę, żeby do mnie żaden kolega nie wbił, bo to będzie lipa straszna, bo ja nie lubię, jak koledzy do mnie wbijają na serwer.
Nie cierpię. Nie cierpię tego. Jak mi zbierają ten moje rzeczy. I mnie biją, bo wchodziłem na, na mojego kolegi świat i on mnie cały czas zabijał, bo miał game mode, miał bary bloki, to jest zakazane. Co to taka dziesa? Słyszeliście to? Co to za piosenka? Chodźmy zróbmy. O tutaj może taką małą jaskineczkę. Na razie jak coś. O tutaj będzie idealna. A tu tutaj będę miał... Dobra, nie, bo szkielety będą mnie bił. Bo muszę drzwi zrobić. Mój kilof jest... Kilof mi spada.
Bo kangu nie ma, nie są
Pochodnie na razie. Wiecie, bo tak mi wyskakuje po prostu. Pieczek. Pieczek. Mama pieczek, nie przejmujcie się. On po prostu mi tak wyskakuje czasem. Węgiel i to. I czekam, aż mi się przypali. Na razie to na razie koniec odcinka. Za chwilę będzie następna część zrobiona. Za chwilę będziemy jak zrobić zbrojkę i narzędzia. Papa, do zobaczenia w następnym odcinku.